Hej, witajcie w kolejnym odcineczku z Casehuga i dzisiaj, widzowie, będziemy toczyć bitewki na eventowe skrzyneczki z Candy Shopa, także widzowie, dzisiaj pięć oto tych skrzyneczek będzie w bitwie. Ale zanim zaczniemy, to pamiętajcie o jednym, że strona casehug jest skierowana dla osób pełnoletnich, czyli jeżeli nie macie osiemnastego roku życia, to przede wszystkim nie wchodźcie na stronę, nie wpłacajcie i w sumie również tego filmu też nie oglądajcie, ponieważ nie jest on skierowany dla Was. Ale jeżeli osiemnasty rok życia macie skończony, macie ochotę otworzyć jakąś skrzynkę, dropnąć skina, pograć sobie po prostu w nim w C S ie, to zapraszam, z moim kodem SEROX macie obecnie dwadzieścia procent bonusu do doładowania portfela i cztery złote obecnie na start. Także naprawdę fajna opcja. No i też do wygrania macie naprawdę sporo skinków w giveawayu, tak naprawdę wystarczy, że wpłacicie minimum dyszkę i macie szansę wygrać jednego z tych dziesięciu skinów. Także o, a tutaj w sumie zrobiłem na czterdzieści. A to ciekawy temat, że ja tu na czterdzieści zrobiłem. W sumie to ewentualnie mógłbym to zedytować albo zostawić. To niech będzie taki easter egg dla tych, co sobie tam więcej wpłacili. Także widzowie, tak to wygląda. My lecimy oczywiście na case battle, utwórz bitewkę, no i oczywiście lecimy. E, najpierw zrobimy sobie bitwę taką łączoną, czyli zrobimy sobie po prostu wszystkie bity, wszystkie te skrzynki, e, w trybie na przykład klasycznym underdoga i na przykład share'a, a później już chyba raczej tylko na te droższe, żeby tak bardziej się tam, wiecie, konkretne bitwy porobić, nie? Tak naprawdę salda tutaj na Casehugu to mamy już od długiego, długiego czasu naprawdę sporo. E, no, było już tak czasami, że troszeczkę nam spadało, ale zawsze tą odkutę jakąś tam, e, robiliśmy, nie? No dobra, i zobaczymy. Tutaj tak naprawdę teraz te dwie skrzynki będą takie kluczowe. E, no i faktycznie, no jeżeli chodzi o te kluczowe skrzynki, to i tak tutaj Nitro Bot niestety wygrał. No ale okej, no nie było, nie jest to jakoś tam potężnie droga bitwa. Nie ma też co się tutaj bardzo, wiecie. Teraz mamy underdoga, czyli teraz widzowie trzymajcie kciuki, żebyśmy teraz przegrali. E, ale widzę, że jak włączam underdoga, to nagle zaczynam wygrywać. No to jest klasyczny temat w moim przypadku. O nie, dobra, okej, teraz już troszeczkę lepiej. O, dobra, w porządku, no mamy szansę, mamy szansę to ustrzelić. Także zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Okej. Mhm. Aha, no, okej. Okej, okej. Nie mam pytań, nie mam pytań, nie mam pytań. Dobra, lecimy dalej. Ostatni tryb i tu mamy share'a, widzowie, także czterysta dziesięć na szerze. E, share jest takim trybem, mm, czasami spoko, ale wydaje mi się, że nie na tą, nie na te skrzynki akurat, bo z nich nie leci jakaś niesamowita wartość, więc tak naprawdę choćby nam coś fajnego razem poleciało, to jak to podzielimy na dwóch, to no nic raczej tam sensownego z tego nie poleci. Także no, teraz już, teraz już w ogóle mamy ekstra teleturniej, nie? No oboje wrzuciliśmy, no ja wrzuciłem sześćdziesiąt do puli, on trzydzieści osiem. No i widzicie, jak to jest, no i, i mamy sto dziesięć czterysta. Także no to nie wyszło za dobrze. Także widzowie, weźmy sobie, zostawmy teraz te w sumie skrzynie droższe, zróbmy sobie coś takiego za tysiąc dwieście. E, niech będzie bot Hmm, jaki daka zrobimy. Ten Donald fajnie sobie chodzi. Także weźmy kurczę z botem kaczką i zobaczymy, może coś tra-, troszeczkę... Nie, ale w ogóle ta skrzynka za siedemdziesiąt sześć złotych to tak kurczę na razie... O, no dobra. Powiedziałem i nagle poleciało, no ale to i tak było takie trochę kurczę jecie, nie? No nie, takie skinki z niej tań-, tańsze lecą, z tego co zauważyłem. No, o, ciekawy temat. Ale jeszcze nie poddaję... No, jeszcze nie poddajemy. O kurde, ej, tu. Uuu, wow, ha, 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 ładnie. To był share, to był share, więc fajnie, że trzymaliśmy kciuki tutaj za nas wszystkich. I z share'a mamy po dwa trzysta. No, nie, to akurat w porządku. To jest akurat w porządku, bitewka poleciała. To dołóżmy jeszcze, dobra, zróbmy takie coś. Zróbmy, kurczę, tak z ciekawości, jak to poleci, nie? Z ciekawości, jak to poleci, bo jeżeli byśmy mieli takiego farta jak teraz, że coś tam, kurczę, z tych skinków poleciało, no to ten share mógłby być spoko, nie? Robimy profit na share'ze? No, taki, taki mógłby być, kurczę, tytuł, nie? Jakby coś fajnego poleciało. No pamiętajcie, no musimy mieć ponad dwójkę, ponad, ponad dwójkę, żeby tutaj coś, e, fajnego nam poleciało. Dobrze, że tamten gość już w sumie rękawiczki jedną parę dropnął. Przydałoby się, żebyśmy, kurczę, my też coś podropili. Dobra, no on dropnął drugą parę rękawiczek, no to jest okej, no jest okej, nie jest źle, ale no jeżeli nic nie poleci nam albo jemu jeszcze, kurczę, coś potężnego, no to nic z tego nie będzie, nie, nic z tego widzowie tym razem nie będzie. Tu, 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 o, o nie, dobra, tysiąc siedemset, no jakby okej, no, no, dobra, to żeby odbić się, to robimy tak. Pamiętajcie, wy, wy tak nie róbcie. Tak, tak się nie odbijamy, widzowie. Nie zwiększamy stawki, nie zwiększamy stawki, pamiętajcie. To legenda o tym, że idziecie do kasyna i jak przegrywacie, to po prostu podwajacie i im prędzej czy później wygracie. To tak, widzowie, nie działa. <laughs> To tak, widzowie, nie działa. Dobra. E, na razie w ogóle bardzo dobry start mamy z tych tańszych skinów. Mamy już tak naprawdę pięćset ponad złotych, kurczę, z tych, e, tańszych po siedemdziesiąt sześć, także jest naprawdę okej. No ale też widzowie trzy tysiące dwieście do przebicia. Tu już jest duża naprawdę pula. Także no liczmy, że naprawdę no kilka kosek albo kilka rękawiczek, coś, coś, coś by musiało. Coś by musiało polecieć, bo jak nie poleci, no to będzie gigalipa. A widzę, o dobra, no mamy jakąś tam kosę, mamy jakąś tam rękawiczki, ale na razie tak, no dobra, no kolejne rękawiczki, dobra. Ciutkę lepiej, no ale tak naprawdę zostały trzy skrzynki. I no nie zapowiada się, żebyśmy tutaj trójki doklepali. No nie, i chyba nie doklepiemy. No, pomysł był dobry, pomysł był widzowie dobry, ale wykonanie to wyszło nam takie, kurde no, ajajaj. No ale początek był kurczę obiecujący tych, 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 tych szerów, nie? Dobra, zróbmy sobie jeszcze widzowie może, e, bitewkę taką, ale na te klasyczne, nie? Czyli sobie po prostu dziesięć tych, wyjdzie nam w sumie ile? O, bitewka, wróć mi bitwa.
No nie, odśwież, dobra. Oho, chyba mi widzowie internet wyparował na chwilę. O dobra, jest. Jesteś gotowy? A i mi się teraz zbagowało. Jak do... Co, mogę z sobą dołączyć? Nie. O, dobra, jest. Mam, dobra. Internet umarł, internet umarł, ale jest dobrze. Ale jest dobrze, także trzy tysiące dwieście. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie widzowie prowadzimy. No ale ta, te trzy skrzynki to jest taka wróżba, nie? To jest sama wróżba. No i wróżba niestety... Wróżba niestety mówi nam nie. Wróżba mówi nam nie. No zobaczymy, no może tutaj na tym trybie będzie troszkę... No a, dobra. Ale jednak... Jednak wróżba to wróżba. Ho, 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 ho. I to jeszcze aż tak. No to ładnie. No to mamy... Okej, no, no, no okej. No dobra, dobra, dobra. Zobaczymy. Ja mam widzowie nadzieję. Ja nie tracę nadziei. Naprawdę nie tracę nadziei. Okej, tym, tym, tym bardziej nie tracę nadziei. To jeszcze da się uklepać, nie? Jeżeli byśmy to wygrali, no to troszkę, kurczę, no, no nie, że się odbijemy, bo to niesamowita kwota to nie będzie, chyba że coś jeszcze z tych dwóch skrzynek poleci, ale no coś tam tego będzie, nie? Dobra, no fajnie, że mu rękawiczki poleciały, bardzo dobrze, no bo teraz nam akurat wygraną to podbija, no dobrze poszło. No i widzowie, z trójki mamy pięć sto, no zawsze coś, nie? Jak sobie byśmy wszystko może widzowie sprzedali, no to powiedzmy, że no nie jest źle, nie jest źle. Także widzowie, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie lajka, subskrypcję i pamiętajcie o komentarzu. Do następnego. Cześć!